Krzywa miednica albo krzywe biodra. Jeżeli masz takie krzywe biodra albo taką krzywą miednicę, albo znasz kogoś, kto ma takie problemy, to musisz mu po prostu koniecznie ten film też dalej przekazać. Tak ważne są takie informacje. Jeżeli miednica albo biodro jest krzywe, to kiedyś to były takie choroby od ludzi, którzy po prostu byli kierowcy, tiry, jechali autobusem. Te autobusy 20 lat temu nie można porównać z tymi autobusami dzisiaj, bo dzisiaj taki autobus albo taki nowoczesny tir to jest po prostu jak osobówka, nie? Ale kiedyś po prostu ten gaz, to wszystko po prostu było, to było dużo pracy dla tych kierowców. I one też mieli problem, że im jedna noga się po prostu tak jakby skracała. Akurat to jest taki zawód, nie? Dzisiaj mamy inny profil ruch, który po prostu te same problemy po prostu stworzą. Tylko ta krótka noga i ta krzywa miednica to jest po prostu bardzo często taka diagnoza, po prostu noga jest krótsza. O centymetr, o dwa, o trzy, nie? To jest oczywiście możliwe, po jakim wypadku to jest możliwe, nie? Tylko ta diagnoza też nie zawsze jest prawidłowa, bo taki koszt on się nie skraca. Ten koszt jest dalej taki, jaki jest, nie? Z naszego doświadczenia po prostu winowajca jest nasz powięź. I dokładnie ten mięsień, który tutaj mamy z tyłu, w naszym tyłek, on jest tu przerośnięty i idzie teraz tu na dół do nogi, do tego punktu, nie? I jak teraz patrzymy na tą panewkę od naszego biodra i ta kula naszego noga, tam jest jakiś luz, nie? To nie jest dokładnie dopasowane. Tam później ta powięź i ta kapsuła, która to wszystko trzyma, trzyma to tak, żeby tam nie ma luz, nie? Ale jak ta powięź, ten mięsień jest po prostu za mocno napięty, za krótko, to on przez lat 5, 10, 15 ciąga po prostu tą kulę albo tą nogę do góry. Po prostu tu jest tyle luz, nie? Ta noga się nie zmieni, tylko jak ten staw idzie do góry, bo ten mięsień ciągnie go do góry, to jest oczywiście tak jakby to, że to jest takie złudzenie, ta noga jest teraz krótsza. I oczywiście biodro się skrzywi, nie? Łącznie z kręgosłupem, który po prostu też razem z kość ogonowym. Po prostu to jest taki cały łańcuch, który teraz tutaj się tworzy, nie? Jest to dosyć łatwo do naprawienia, bo musimy tylko ten jeden mięsień, który po prostu jest winowajca, odprężyć i przedłużyć i tak poćwiczyć, żeby ten staw ma możliwości, ta kula znowu idzie tam na dół, tam gdzie jest jego miejsce, bo on chce tam być. Jak ta za krótka powięź wciąga tą kulę, tą główkę tu do góry, Ta biodro dalej jest mobilna, ale to wszystko boli. Boli tu, boli z tyłu, to jest po prostu katastrofa, nie? Żeby taki mięsień odprężyć i rozciągać, to byłby super, jak masz w pobliżu jakąś fizjoterapeutę, który po prostu zna się na powięź i wprowadza ci to takie ćwiczenie, żeby dokładnie ten mięsień rozciągać, który da później możliwości, że ta noga idzie w dół z powrotem na swoje miejsce. Jak ta noga idzie w dół, razem z nogą idzie do biodra i się prostuje, razem z biodra idzie kość ogonowa i kręgosłup się prostuje. Nie przez dwa razy ćwiczyć. 30 lat na to pracowałeś, no to teraz te 2, 3, 4, 5 miesięcy inwestujesz i możesz to wszystko przywrócić do normy, nie? Ale żeby to natychmiast teraz zacząć, pokażę Ci teraz jedno ćwiczenie, które jest po prostu rewelacyjne, bo po jedno ćwiczenie już możesz zauważyć i czuć różnicę. Jedno ćwiczenie tylko. Albo robisz to natychmiast ze mną, albo najpierw oglądasz ten film i później cofasz do tyłu, żeby się najpierw zobaczyć, co to w ogóle jest, nie? Ale to ćwiczenie wygląda tak. Oczywiście mam tutaj timer przygotowany, tak jak wszyscy nasze ćwiczenia. Idziemy na takie krzesła, trochę do przodu, nie? Ale bezpieczne. I ta noga, która robi nam problem, tam ten, który jest niby za krótko, bo staw poszedł do góry. Idziemy teraz w takiej pozycji. To jest możliwe, to bardzo boli, bo to już jest wszystko tak napięte. Po prostu noga do przodu, teraz, albo w tej pozycji, nie? A jak się uda, podniesiemy teraz tą nogę i jedziemy do góry. To przeważnie to się uda. Przeważnie u każdego, nie? Teraz ruszymy z czasem, jeszcze nie, jeszcze nie. Złapiemy się tu, przy stopy i tu przy kolana, nie? Siedzimy prosto. I teraz jak idziemy do przodu, nie klatka, tylko pępek i biodro idzie do przodu i natychmiast tutaj czujesz ten ból, który ci zawsze gnębi, który też ten staw ciągnie do góry, nie? Teraz zaczynamy z czasem. Prosto i wciągniemy się w ten ból. Dokładnie w ten ból wciągniemy się. 30 sekund musimy to rozgrzewać. I dokładnie ten mięsień teraz rozciągamy, który ten staw pozwoli później się, żeby on się tam obniżył, tam gdzie on kiedyś był. Po 20 sekund będzie teraz pierwsze aktywne rozciąganie. To znaczy, zaraz Ci to powiem, co teraz robimy jeszcze sekundę. Dokładnie teraz ciągniemy, ciągniemy, ile tylko damy radę, ciągniemy kolana, stopa, wszystko ciągniemy, stop i rozciągamy dalej pasywnie. Czujesz, ile to teraz poszło dalej? Przez jedno aktywne rozciąganie.
Prosto siedzimy. Pępek i biodra idzie do przodu tylko. Jeszcze 5, jeszcze 3 sekundy i następny aktywny. Dokładnie teraz ciągniemy. Ciągniemy do tyłu. Ciągniemy do tyłu. Czujesz jaka ulga? I puszczymy i rozciągamy dalej pasywne. Następny pół centymetr jest twój. 20 sekund mamy, jeszcze sekundę. Jeszcze 5 sekund i następny aktywny. Dokładnie teraz. I ciągniemy, ciągniemy do tyłu, ciągniemy do tyłu, trochę mocniej, trochę mocniej. Ciąg, ciąg, ciąg. Puszcz i widzisz następny centymetrów do przodu. Mamy już 50 sekund, zaraz kończy się 2 minuty. I widzę, bo jest tak fajne, to robimy teraz jeszcze jeden cykl, bo widzę, jeszcze masz siłę. Wtedy mamy 2,5 minuty dokładnie. Teraz ciągniemy, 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 jeszcze 5 sekund. Wszystko dla Ciebie, ciągniemy i puścić i pasywny do przodu. I pasywny do przodu. Tu jak najpłyt, tu kolano trochę na dół, jak dasz radę, i ciągniemy do przodu. I zaraz mamy 2,5 minuty i musimy teraz ten program zapisać, bo mamy nowe długości. I dokładnie teraz spróbujemy tą piętę dać do brody. Ciągniemy tą piętę do brody. Ciąg, ciąg, ciąg. 50% zapisane, 70% zapisane, 95, 7, 8, 9 i program zapisany. Pomalutku z tego wychodzić, wstać oczywiście i spróbuj teraz. I teraz już powinno być czuć, ta miednica jest tak trochę taka prosta, nie? Po prostu ona się już troszeczkę wyrównywała, nie? Oczywiście ona natychmiast wróci do tego, tam gdzie była, bo to jest pierwszy raz, ale jak to ćwiczenie robisz 3 razy dziennie, powiedzmy przez 1,5-2 miesiące, to robi się coraz dłuższa, coraz bardziej to się wzmocni i ten staw po prostu idzie tam, gdzie trzeba. Jak teraz powiedzmy przez 10 minut zostaje tak, to później coraz dłużej, coraz dłużej, coraz dłużej. Po prostu trzeba nad tym pracować, nie? Tak ma to ćwiczenie wygląda. Mam jeszcze parę inne wersje, ale ta ćwiczenie po prostu daje taki efekt, po prostu trzeba to po prostu spróbować. Jak masz jakieś pytanie, napisz w komentarzach, polub ten film i do następnego razu.